Już niedługo polskie kluby zaczynają przełomową kampanię w Lidze Konferencji Europy. Przełomową dlatego, że będą w niej występowały po raz pierwszy nasze cztery polskie zespoły: Raków, Jaga, Lech i Legia. Stąd postanowiłem stworzyć pierwszą symulację w F C dwadzieścia sześć. Przejdziemy ścieżkę każdego polskiego klubu w Lidze Konferencji i przyjrzymy się, gdzie dojdzie każdy z klubów. Symulacja ta będzie opierać się na czterech różnych perspektywach, także nie ma co przedłużać, zaczynamy. Lech Poznań w minionym sezonie sięgnął po tytuł Mistrza Polski, co dało mu szansę na walkę o awans do Ligi Mistrzów. Ostatecznie drużyna musiała zadowolić się udziałem w Lidze Konferencji, co przyznajmy było lekkim rozczarowaniem. Natomiast pierwszym rywalem Lecha miała być Sigma Ołomuniec, ale ze względu na brak tej drużyny w grze zastąpi ją austriacki Hartberg. Zespół z Poznania dysponuje solidnym składem na czele z Luisem Palmą i Szakiem Golizadechem czy młodym Kozubalem i to naprawdę mocna ekipa, która może powalczyć o ciekawy wynik w europejskich pucharach. Po dwudziestu minutach spotkania mogliśmy zobaczyć świetną wymianę podań. Murawski do Kozubala, ten odnajduje Pablo Rodrigueza, który pewnie wykorzystuje sytuację i daje Lechowi prowadzenie. Zaczyna się to świetnie dla Kolejorza i miejmy nadzieję, że utrzymają taką grę do końca. Pod koniec pierwszej połowy Lech nadal nie odpuszczał, tym razem Murawski świetnie wchodzi w pole karne niczym skrzydłowy i zagrywa piłkę do Kozubala, który podwyższa na dwa do zera. Bardzo ładna akcja dwóch pomocników i Kolejorz ma już pewne prowadzenie. No i ostatecznie Lech wygrywa dwa do zera. Bramki Rodrigueza i Kozubala dają pierwsze trzy punkty ekipie z Poznania i spore nadzieje przed następnymi spotkaniami. Następnie po udanym starcie na Kolejorza czekał teraz o wiele trudniejszy rywal, Mainz z Bundesligi. Będzie to solidne wyzwanie dla Lecha, który w składzie ma dwie zmiany przed tym meczem. Na skrzydle pojawia się Walemark, a w środku pola Filip Jagiełło. Mainz było zdecydowanie lepsze od poprzedniego rywala Lecha i było to widać. Po blisko pół godzinie gry Bowing świetnie wypuścił Hollerbacha, który oddał groźny strzał, ale bardzo dobrą interwencją popisał się Bartek Mrozek. Kolejorz był jednak cierpliwy w budowaniu akcji, czego idealnym przykładem jest ta sytuacja. Kozubal świetnie wypatruje Mikaela Ishaka, niewygodna pozycja dla kapitana Lecha, ale pięknym strzałem w okno pokonuje on bramkarza Mainz i Lech prowadzi jeden do zera.
Zbyt więcej w tym meczu się nie wydarzyło i finalnie Lech z sześcioma punktami po dwóch meczach pokazuje naprawdę świetny futbol i że wszystko zmierza w bardzo dobrą stronę. Trzecim rywalem Lecha w Lidze Konferencji był klub z szwajcarskiej Lozanny i tutaj po szybkiej symulacji Kolejorz sprawił niemałą niespodziankę, tylko remisując z dość przeciętnym rywalem i to na własnym stadionie. Cóż, w tabeli i tak wygląda to spokojnie i bardzo dobrze. Lech z siedmioma punktami jest na siódmym miejscu i ma naprawdę spore szanse na awans do fazy pucharowej. Oprócz pokonanego Mainz jednym z największych rywali Lecha ma być również Rayo Vallecano, które teraz czeka w kolejce, by przyjąć poznański klub na własnym stadionie. Mecz szykuje się nie lada wymagający, ale Lech pokazał już, że stać go na zwycięstwa właśnie z takimi rywalami. W tym meczu było widać sporą różnicę umiejętności, a efektem tego był ten świetny rajd Alvaro po przyjęciu piłki, który bez problemu pokonał Mrozka, wdzierając się genialnie w pole karne Lecha i po strzelonej bramce przez Rayo głównie dalej ich widzieliśmy w ataku i niestety Lechowi nie udało się wyrównać. Pierwsza porażka w Lidze Konferencji stała się faktem, ale nie przekreślała jeszcze Lecha, który miał nadal szansę na punktowanie i przyszły awans. Seria ostatnich dwóch spotkań poznański klub rozpoczynał meczem z drużyną Randers. Kolejne zastępstwo w grze, tym razem za gibraltarski Lincoln. Obyło się bez wpadek i Lech dość pewnie pokonuje rywali trzy do zera, a bramki strzelali dwa razy Walemark oraz Murawski. Awans Lecha był już pewny, kwestią pozostawało tylko to, czy awansują oni bezpośrednio jako drużyna z najlepszej ósemki, czy będą rozgrywać play-offy w lutym, które mają już zagwarantowane. Tym razem na rozkładzie czekał Rapid Wiedeń, który, miejmy nadzieję, padnie łupem Kolejorza. W tym meczu Lech przyjął pozycję drużyny kontrującej, szybka wymiana podań, Ishak do Walemarka, który miał sporo miejsca, ostatecznie podaje do Kozubala, który ładuje piłkę pod ladę i daje Lechowi prowadzenie. Może nie był to atrakcyjny mecz, ale najważniejsze, że Lech Poznań dowiózł tą jednobramkową przewagę do końca spotkania. Wygrana jeden do zera daje już stuprocentowy awans do fazy pucharowej, gdyż Lech kończy w tabeli na piątym miejscu z dorobkiem trzynastu punktów. Po kilku miesiącach oczekiwania Lech poznał swojego pierwszego rywala w fazie pucharowej, a jest nim Vitoria Guimarães, solidny portugalski klub, który moim zdaniem ma porównywalny poziom do Mainz, a więc Lech ma szansę, by powalczyć o ćwierćfinał Ligi Konferencji. Pierwszy wyjazdowy mecz poddany symulacji przyniósł kibicom Lecha sporo radości niespodziewanym zwycięstwem jeden do zera. Rewanż na bułgarskiej szykował się zatem bardzo emocjonująco, jedenastka gotowa, a więc zaczynamy. Ten mecz naprawdę nie porywał i wydawało się, że Lech utrzyma tę przewagę do końca, aż nadeszła dziewięćdziesiąta minuta. Samu urywa się obrońcom Kolejorza i niestety wyrównuje wynik tego dwumeczu. Nie wiem, co zrobiła tutaj obrona, ale czekała nas niestety dogrywka.
Wystarczyło niewiele czasu, a tu fatalny błąd popełnia zawodnik Vitorii. Piłkę przejmuje Kozubal, pędzi ile sił podaje do Ishaka, a ten daje radość kibicom Lecha, który teraz musi się bardzo mocno pilnować, by utrzymać prowadzenie. Tak jak dziewięćdziesiąt minut tego meczu było kompletnie nudne, tak dogrywka była naprawdę świetna do oglądania. Obrona Lecha znów kompletnie się gubi, po raz kolejny zawodnik Vitorii sam na sam i niestety znów mamy remis w dwumeczu i znów niepotrzebna nerwówka. No i niestety czekają nas rzuty karne, obrona Lecha fatalna w końcówce i teraz czeka nas wojna nerwów. Pierwszy rzut karny Lecha i do jedenastki podchodzi Luis Palma, którego niestety wyczuł bramkarz Vitorii i nie zaczyna się to dobrze dla kolejorza. Tym razem Oliveira z Guimarães i bez problemu delikatną podcinką nie daje szans Mrozkowi i mamy jeden zero dla Vitorii. Drugi w kolejce Mikael Ishak, pewny strzał, mocne uderzenie i bramkarz rywali bez szans w tej jedenastce. Mikael pokazuje, jak powinno strzelać się rzuty karne. Teraz do jedenastki podchodzi Samu, który, uwaga, myli się i to bardzo mocno i Lech wraca do gry. Radek Murawski z szansą na wyrównanie, no co to był za fatalny karny, bardzo słabe uderzenie, totalnie wyczuł to Charles. Następny w kolejce Silva, Vitorii brakuje niewiele, ale on również się myli, no co to jest za konkurs jedenastek. Czas na obrońcę Lecha Poznań, Skrzypczak ze sporą presją, ale uderza chamsko w środek bramki, co niestety wyczuł bramkarz rywali. Teraz Rivas, czy on przełamie tą złą serię obu drużyn? Tak jest, niestety Vitoria wraca na prowadzenie, a przed nami za chwilę ostatnia seria rzutów karnych. Teraz Filip Jagiełło, jeśli nie trafi, Lech odpada, ale na szczęście strzela dosyć pewnie w okno i podobnie jak Ishak pokazuje innym, jak powinni dzisiaj strzelać jedenastki. No i wszystko rozstrzygnie się właśnie teraz. Do jedenastki podchodzi Felix, strzela pewnie w środek, Mrozek w prawo i niestety to portugalski klub przechodzi dalej. A Lech Poznań kończy swoją przygodę na jednej ósmej finału. Wielka szkoda, bo były tu zdecydowanie szanse na ćwierćfinał, czy to utrzymując prowadzenie w meczu, czy dogrywce, czy też szanse w karnych, no ale nie był to udany mecz kolejorza. Czas teraz spojrzeć na inne polskie ekipy. Raków Częstochowa jako wicemistrz Polski jest jedyną drużyną, która przeszła eliminację bez porażki, oczywiście w walce o Ligę Konferencji, ale jednak Raków swoje spotkanie rozgrywa w nietypowej formacji, ale ma skład naprawdę z potencjałem. Jest oczywiście Ivi Lopez, Pieńko czy Braut Brunes i za chwilę przekonamy się, jak poradzą sobie w pierwszym meczu z Rosenborgiem.
No i Raków radzi sobie świetnie, skromna wygrana jeden do zera, bramka Żona Carlosa i częstochowski klub pozytywnie zaczyna zmagania w Lidze Konferencji. Drugi rywal Rakowa to duńskie Aarhus, jak na razie są to rywale zastępczy, bo E A F C dwadzieścia sześć nie ma tych słabszych drużyn i stąd te alternatywy, ale Raków radzi sobie genialnie, Iwi z bramką, a na dokładkę trafienie Braut Brunesza i sześć punktów po dwóch meczach wygląda bardzo dobrze. Rapid Wiedeń jako trzeci rywal wyglądał na drużynę z wyższej półki niż dwie poprzednie rywalizacje i tak również było. Raków niestety przegrywa dwa do jednego, honorowe trafienie Brunesza i Raków po tych trzech meczach jest na dziesiątym miejscu w tabeli Ligi Konferencji. Sparta Praga podobnie jak Rapid jest dość niewygodnym przeciwnikiem, a do tego Raków czekał wyjazdowy mecz, ale udało urwać się cenny punkt. Remis dwa do dwóch bramki Iwiego oraz Repki i Raków wraca do gry. Czas na ostatnie dwa mecze fazy ligowej. Raków zgarnia remis z Apoelem Nikozją. Jest to spory niedosyt, spodziewałem się tutaj wygranej, a ostatni mecz z rumuńską krajową na szczęście wygrany trzy do jednego i Raków Częstochowa fazę ligową kończy na siódmym miejscu i podobnie jak Lech awansuje bezpośrednio do walki o ćwierćfinał. Raków w jednej ósmej finału dostaje bardzo trudnego rywala, czeka ich starcie z Fiorentiną, z którą przecież pamiętamy odpadł Lech Poznań, kiedy występował w ćwierćfinale Ligi Konferencji. Cóż, wierzę, że powalczą, ale na pewno będzie bardzo ciężko. No i ekipa Marka Papszuna postawiła się bardzo mocno na wyjeździe we Florencji. Remis dwa do dwóch, strzelał Amejow i Pieńko i kto wie, co wydarzy się na ich własnym stadionie. Rewanż jednak nie pozostawił żadnych złudzeń, trzy do zera dla Fiorentiny i Raków kończy na tej samej fazie co Lech Poznań, co warto docenić, bo jak na Raków moim zdaniem jest to bardzo dobry wynik. Wiem, że w dzisiejszym materiale miały być symulacje czterech drużyn, ale postanowiłem jednak rozdzielić ten materiał na dwie części. Za tydzień lub dwa możecie spodziewać się drugiej części, w której przesymulujemy spotkania Legii Warszawa oraz Jagiellonii Białystok w Lidze Konferencji. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Możecie docenić ten film aktywnością pod filmem. Zapraszam do sekcji komentarzy, zostawcie łapkę w górę, suba. Życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, cześć!